Cześć. Jeden z moich widzów chciał, żebym wypowiedział się na temat polskiego systemu ostrzegania przed burzami i ogólnie edukacji w Polsce dotyczącej właśnie tego, jak bronić się przed zjawiskami naturalnymi, takimi jak burze, tornada. No i oczywiście troszkę o tym poczytałem, bo nie miałem za dużo wiedzy na ten temat. I wyszło na to, że nie jest tak źle, jak się może wydawać. Fakt, że czasami faktycznie nie ma tego momentu, kiedy ostrzec ludzi, albo ludzie po prostu nie mają dostępu do tych ostrzeżeń. Ale istnieje coś takiego jak Krajowy System Ostrzegania. To jest strona internetowa, której link wrzucę w opisie tego filmu. Tam można zarejestrować swój numer telefonu, co kosztuje, to jest koszt jednego SMS-a do plusa, także nie wiem, jeżeli macie darmowe, to pewnie nic was to nie będzie kosztowało. I powinniście otrzymać powiadomienie za każdym razem, gdy zbliża się do was jakaś burza, tornado, kule ognia, asteroidy czy coś takiego. Z tego, co czytałem w regulaminie tej strony, to te SMS-y zwrotne do was nic nie kosztują. Jednak jak to jest naprawdę nie wiem, bo nie sprawdzałem. I jest jeszcze strona Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, na której aktualizuje się co chwila zagrożenie burzowe, przeciwpowodziowe i inne tego typu w całej Polsce. Można tam sprawdzić, za ile godzin będzie burza, jak silna będzie, czy będzie im towarzyszyło grad, czy coś takiego. Jednak nie każdy, prawda, ma dostęp do internetu, dlatego z tej strony korzystają również telewizje i radia, które informują ludzi na bieżąco. TVN24, TVP Info, Polsat News. Tam też można się dowiedzieć na bieżąco, czy jest jakieś zagrożenie przeciwpowodziowe, czy burzowe. No tylko tu powstaje problem, że rolnik pracujący w polu od rana nie ma dostępu do telewizji czy radia. Jak takiego rolnika ostrzec? No tutaj właśnie pojawia się ten problem, z którym Polska sobie próbuje jakoś radzić. Znaczy według mnie najprostszym byłyby syreny na jakichś remizach, czy na jakichś, nie wiem, nawet kościołach, czyli budynkach, w który jest praktycznie w każdej wsi i w każdym mieście. U mnie w mieście jest kilka syren, także jak się coś dzieje, to słychać. Zazwyczaj nic się nie dzieje, ale nawet podczas testów słychać te syreny. To można by w sumie niewielkim kosztem wprowadzić i wtedy ludzie by wiedzieli, że jak słychać syrenę, należy się schować.
No i właśnie, co zrobić, jak słychać tą syrenę, tego też nas nie uczą. Nie uczą tego w szkołach, nie ma jakichś takich informacji, czy nawet kursów, co robić w sytuacji zagrożenia katastrofą naturalną. W Ameryce od razu wszyscy wiedzą, że trzeba się schować do piwnicy, zabezpieczyć okna, drzwi, tam co się da, to zabezpieczyć, te najważniejsze rzeczy i schować się do piwnicy. U nas tego ludzie nie wiedzą. Co prawda nie masz tak wielkich tornad jak w Stanach Zjednoczonych, ale no zdarzają się już, trzeba przyznać, że się zdarzają. No i wtedy co mają ludzie zrobić? Próbują bronić dobytku, co może skończyć się śmiercią. A wiadomo, że przecież z wiatrem nie wygrają, dlatego w szkołach powinny być jakieś właśnie lekcje, czy nawet, nie wiem, w jakichś urzędach, remizach powinni przychodzić specjaliści i tłumaczyć ludziom, co mają robić w sytuacjach takiego zagrożenia. To na pewno w Polsce kuleje, bo no ja już jakiś czas chodziłem do szkoły i nie miałem takiej lekcji, co mam zrobić, kiedy będzie tornado. No fakt, że u mnie to nie występuje, ale to nie zmienia tego, że kiedyś może wystąpić, prawda? Generalnie podsumowując, w Polsce system ostrzegania przed burzami nie jest zły, jednak jest troszkę niesprawiedliwy dla tych, którzy nie mają dostępu do internetu czy telewizji nawet w danym momencie. Dlatego tutaj polecam ten krajowy system ostrzegania. Naprawdę nie wiem, jak to działa tak dokładnie, ale myślę, że każdy ma teraz telefon komórkowy, nawet podczas prac polowych, więc może tego SMS-a tam otrzymać. Jeszcze słyszałem, że będzie wprowadzenie takiego ostrzeżenia przy cyfryzacji, że jeżeli w jakimś rejonie będzie zagrożenie burzowe, powodziowe, to na telewizorze będzie wyskakiwał komunikat. Tylko tutaj znowu problem, bo trzeba wtedy ten telewizor mieć włączony i coś na nim oglądać. No i największym problemem jest brak edukacji ludzi. Ludzie naprawdę nie wiedzą, co mają robić, a panika jest najgorszym doradcą. To by było na tyle, co dzisiaj miałem do powiedzenia. Dziękuję widzowi za ten temat. Moim zdaniem powinniśmy trochę jeszcze popracować nad ostrzeganiem przeciwburzowym, ale w stosunku do innych krajów europejskich nie jest u nas aż tak źle. W sumie większość krajów, które ma podobne zagrożenie, ma podobne systemy ostrzegania. No, wiadomo, że najlepiej to jest rozwinięte w Stanach i w Japonii, tam gdzie najlepiej rozwinięte kraje i największe zagrożenie takimi zjawiskami. Jeszcze raz to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, skomentować tego filmiku, może dodać go do ulubionych, jeśli się Wam spodobał, i zasubskrybować kanał. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.